Dziękuję. Największy głaz w historii został odrzucony, został odsunięty. Zwycięstwo życia nad śmiercią, światłości nad ciemnością, Boga nad diabłem. Wraz z tym kamieniem, który został odwalony 2000 lat temu, wszystkie nasze ciężary, wszystkie nasze głazy, to, co nas przerasta, możemy odrzucić i złożyć obok Niego. Są takie chwile w życiu każdego człowieka, że nie może już sam czegoś unieść. I psalmista opisał to tak. Winy moje bowiem wyrosły ponad głowę moją. Są jak wielki ciężar, zbyt ciężki dla mnie. Jego ciężarem były jego winy. Może grzechy względem Boga, może przewinienia względem innego człowieka, może nawet bliskich. Nie wiemy tego dokładnie, ale wiemy, że były zbyt ciężkie dla niego. Nie był w stanie sam ich unieść. Co jest naszym ciężarem dzisiaj? Co niesie każdy z nas? Co jest zbyt ciężkie, by móc to nieść dalej samemu? W przedstawieniu widzieliśmy różne ciężary. Samotność starca, strach matki, gdy wybucha wojna, rutynę pracownika, brak poczucia własnej wartości młodej dziewczyny, nałogi bizneswoman. Ciężarem, który dźwigamy, mogą być także nasze grzechy, choroby, różne wyzwania, troski, obawy. Każdy z nas, wchodząc na tą salę, otrzymał kamień. Prawdopodobnie masz ten kamień gdzieś przy sobie albo w ręku. Gdybyś miał nadać nazwę temu kamieniowi, gdybyś miał tą nazwę wypisać na nim, a ta nazwa miałaby określać twój ciężar, jakie imię nosiłby twój kamień? Jak nazwałbyś go? Co teraz dźwigasz? Co ciebie przerasta? Co jest zbyt ciężkie, zbyt trudne dla ciebie, by dalej nieść to samemu? Pozbądźmy się tedy wszystkiego, co jest nam ciężarem, co nam przeszkadza. Uwolnijmy się przede wszystkim od grzechu, który zwodzi nas tak łatwo i wytrwale biegnijmy do mety w tych zawodach życia. Jak zauważył autor listu do Hebrajczyków, jedną z charakterystycznych cech ciężarów jest to, że one przeszkadzają nam w życiu. One przeszkadzają nam w życiu.
Przeszkadzają nam w relacjach z ludźmi. Przeszkadzają nam w rozwoju. Przeszkadzają nam w stawianiu czoła wyzwaniom. Przeszkadzają nam w relacji z Bogiem. On pisze o życiu jako o wyścigu, jako o biegu. Czy wyobrażacie sobie biec w jakimś wyścigu, mając do nogi przyczepioną jakąś ciężką kulę, jakiś olbrzymi ciężar? To nas spowalnia, to nas hamuje. Wiem, że może po mnie tego nie widać, ale chodzę na siłownię. I czasem na siłowni widzę ludzi, którzy na taki specjalny wózek nakładają mnóstwo ciężarów, a potem go pchają. A w tym czasie zdarza się, że ktoś też wokół tego koła przebiega. Zanim ta osoba z tymi ciężarami przejdzie jedno okrążenie, tamta zdąży już 10 razy przebiec. Ciężary nas hamują, ciężary nas spowalniają, ciężary mogą nas zatrzymać. Ciężary w naszym życiu są w stanie nas całkowicie zatrzymać. Ciężarami w relacjach z ludźmi może być poczucie odrzucenia. W naszym rozwoju może być brak poczucia własnej wartości. To może być ciężar. W wyzwaniach ciężarem może być opieranie się tylko na okolicznościach i brak zaufania do Boga w to, co On może. Ciężarem w relacji z Bogiem może być to, że my sami ze wszystkim chcemy sobie poradzić, że Bóg nie jest nam do niczego potrzebny. Jeśli uda nam się, czy udało nam się określić nasz ciężar, to, co nas spowalnia, jeśli udało nam się nazwać to, co nas zatrzymuje w zawodach życia, co dalej? Ponieważ samo nazwanie ciężaru, rozpoznanie go niewiele zmienia. Pozbądźmy się tedy wszystkiego, co jest nam ciężarem, mówi autor listu do Hebrajczyków. Pozbądźmy się tego. Ale jak się pozbyć? Jak porzucić? Jak odwalić ten ciężki kamień, który nas przygniata, ogranicza, przeszkadza nam? W mitologii greckiej mamy opis króla Koryntu, Syzyfa. Myślę, że wszyscy w jakiś sposób znamy tą postać lub słyszeliśmy o niej. Po śmierci miał za zadanie wtoczyć ciężki kamień na szczyt góry. I on to robił. Ale kiedy dochodził już do samego szczytu, ten kamień za każdym razem wypadał mu z rąk i spadał na sam dół i pracę musiał zaczynać od nowa. Myślę, że czasem każdy z nas może poczuć się jak ta mityczna postać. Próbujemy zmierzyć się z czymś, co po ludzku jest niemożliwe, co nas przygniata, co nas przerasta.
Ale nie wiemy, jak to zrobić. Nie dajemy rady. Podobnie było z kobietami zmierzającymi do grobu Jezusa. Martwiły się o to, kto odwali im kamień, aby mogły wejść do środka. Ale kamień był już odwalony, kiedy przyszły na miejsce. Nie mocą ludzką, lecz Bożą mocą. Mocą zmartwychwstania Jezusa. Nasz ratunek, nasze wybawienie jest u Boga. W Biblii, bynajmniej nie mitycznej księdze, ale żywym słowie Boga skierowanym do każdego człowieka jest napisane tak. Błogosławiony niech będzie Pan. Codziennie dźwiga ciężary nasze Bóg, zbawienie nasze. Błogosławiony niech będzie Pan. Codziennie, każdego dnia On dźwiga nasze ciężary. On dźwiga nasze ciężary. Bóg jest zbawieniem naszym. To Bóg chce wziąć na siebie twój ciężar. On chce to zrobić dzisiaj, ponieważ wszystkie nasze ciężary, wszystko to, co dzisiaj dźwigamy w duchowej rzeczywistości, zostało już zabrane razem z Jezusem na krzyż i tam pozostawione. Jak czytamy, aby spełniło się, co powiedziano przez Izajasza proroka mówiącego: On niemoce nasze wziął na siebie i choroby nasze poniósł. Był przebity za nasze grzechy, był zdruzgotany za nasze winy. Kara naszego pokoju spoczywa na nim, a w jego ranach nasze zdrowie. Na krzyżu dokonała się zamiana. Na krzyżu dokonała się zamiana, która do dzisiaj jest dostępna dla każdego z nas. Tam lęk zostaje usunięty przez miłość. Pod krzyżem troska zamienia się w ukojenie. Bóg przynosi pokój. Grzech zostaje wymazany przez Boże przebaczenie. Choroba zamienia się w zdrowie. Smutek w radość. Dzisiaj to wszystko, co jest ciężarem, możesz złożyć przed krzyżem u stóp Jezusa, który umarł i zmartwychwstał. U stóp tego, który był, który jest i który przyjdzie wkrótce. Pierwszą i najważniejszą rzeczą, jaką możemy i powinniśmy złożyć przed Nim, to nasze życie. To nasze życie. Jeśli jeszcze nigdy nie zaprosiłeś Pana Jezusa do swojego serca, do swojego życia, jeśli nie masz pewności zbawienia, nie wiesz, co stanie się z tobą po śmierci, jeśli nie masz poczucia, że twoje grzechy są przebaczone, zapraszam ciebie teraz do krótkiej modlitwy. Modlitwy, która zarazem jest decyzją. Tak, potrzebuję przebaczenia Bożego. Tak, potrzebuję ofiary Jezusa, którą dokonał za mnie na krzyżu. Tak, potrzebuję Jezusa w moim życiu. Potrzebuję, aby moje życie było złożone u Jego stóp. Pochylmy nasze głowy i módlmy się tą modlitwą. Ja ją poprowadzę. Panie Jezu, dziękuję Ci, że umarłeś za moje grzechy. Zmartwychwstałeś dla mojego zbawienia. Zwyciężyłeś grzech, śmierć i diabła w moim życiu. Proszę Cię, byś przebaczył mi moje grzechy. Zdjął ze mnie to, co jest moim ciężarem. Powierzam Ci całe moje życie od teraz na wieki. Amen. Każdy z nas ma kamień. Możecie go wziąć do ręki? Każdy z nas ma kamień. Symbol jakiegoś ciężaru. Ty i Bóg wiecie, jakie twój ciężar nosi imię. I to wystarczy. Nikt inny tego nie musi wiedzieć. Z przodu są dwa krzyże. Symbolizują one to, co wydarzyło się tysiące lat temu na Golgocie, kiedy Jezus umierał, aby wziąć nasze niemoce, aby wziąć nasze słabości, aby wziąć nasze ciężary na siebie. One są symbolem tego. I chcę poprosić każdego z was, abyście podeszli pod jeden z tych krzyży. Zrobimy tutaj trochę zamieszania. Pod jeden z tych krzyży i złożyli przed nim swój ciężar, którego symbolem jest ten kamień, który trzymasz w ręce. Abyśmy złożyli po prostu je tutaj przed krzyżem. Zróbmy to z modlitwą i dziękczynieniem, wierząc, że Bóg zabiera naprawdę od ciebie to, co jest twoim ciężarem. I wierząc, że dokonuje się przemiana, że zostawiasz coś, co jest dla ciebie zbyt ciężkie, byś je mógł nieść sam. I przyjmujesz coś zupełnie przeciwnego do tego, co zostawiasz. I wiecie, niech ten symboliczny gest dzisiaj tutaj wykonany będzie dla nas przykładem, jak odkładać, jak przynosić przed Boga nasze ciężary, nasze troski w naszym codziennym życiu. Zawsze, zawsze róbmy to z modlitwą. I zawsze dziękując za to, że Jezus wziął to już na siebie, że to wszystko dokonało się tam na krzyżu ponad 2000 lat temu.
I zawsze spodziewając się zmiany. Zawsze spodziewając się, że przyniesie to coś innego, coś przeciwnego do tego, co z modlitwą składamy przed Bogiem. Ponieważ gdy kamień zostaje odrzucony, zawsze przychodzi zmiana. Ponieważ gdy kamień zostaje odrzucony, przychodzi zmartwychwstanie, przychodzi życie, przychodzi coś nowego. A więc pozbądźmy się teraz tego wszystkiego, co jest nam ciężarem, co nam przeszkadza. Uwolnijmy się przede wszystkim od grzechu, który zwodzi nas tak łatwo i wytrwale biegnijmy do mety w tych zawodach życia. Powstańmy, proszę. Miej swój kamień w ręce. Zróbmy trochę zamieszania, ale nie wyjdź stąd z tym kamieniem. Nie zostawiaj na pamiątkę ciężaru, który nosisz. Po prostu złóż go przed krzyżem. I to jest symbol. Ale ja wierzę, że w duchowej rzeczywistości to przyniesie zmianę do naszego życia. Więc zapraszam, zróbmy to teraz.